Ja wam najpierw pokażę, zanim przejdziemy do konkretów. Popatrz, pokaż nosek. Popatrzcie, co ta moja mała córeczka sobie zrobiła. Zrobiła sobie kolczyk w nosie. I co wy na to?
Ładnie, no nie? Pasuje mi.
No, jeszcze czerwony, bo dopiero ma przedziurawiony, świeżo, więc jeszcze zarumieniony. I w uszach też ma dodatkowe dziurki.
Tu mam akurat wyciągnięte kolczyki, bo tam trzeba poprawić, ale tu mam jeden dodatkowy.
A, wyciągnięty teraz. O, dodatkowy tu i to jeszcze jedna dziurka, ale jedna okazało się, że jest do poprawy, więc będą trzy kolczyki na ucho.
Yes!
Normalnie piercing. Następny etap to już tylko tatuaż.
Ja w języku taki jeszcze zrobię.
Nie wiem, co na to mama. I w języku, i w wardze dolnej jeszcze musisz mieć.
Tak.
Więc gdzie kolczyk powinna sobie teraz Oliwka zrobić?
Tak, napiszcie w komentarzu, gdzie kolejny kolczyk.
Albo <laughs> gdzie kolejny kolczyk? <laughs> Dobra, przechodzimy do konkretów.
No właśnie.
Dzisiaj mamy dla was dobrą wiadomość.
Tada!
Taram! Naprawiamy Gruzina! <laughs> Dalsze naprawy Gruzina. I Oli, mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Tak jest. Okej.
Zanim cię tu zaprosiłem do garażu, sprawdziłem to sprzęgło i powiem ci, że nie musimy go rozkręcać.
Mhm. Mhm.
Wszystko jest ok. Weź ode mnie kamerę, ja ci teraz pokażę, na czym polega ten.
Super.
Poczekaj, wyłączę. Pamiętasz, jaki był problem? Problem był taki, że nie mogliśmy zgnieść tych talerzy tego korektora, no nie?
Tak jest.
Naciskaliśmy i to się tu blokowało.
Mhm.
Ale teraz popatrz. Uwaga. Trzeba tak, i jeszcze tak, i jeszcze tak, i jeszcze tak, i jeszcze tak i popatrz. Co ty na to?
Aha, zgniatają się.
Odsunąłem to. Aaaa! Mi palce przygniotło.
Jezu, tata.
Ale zgniatają się. Zgniatają się.
Okej, okej.
Wiesz, co to oznacza? To oznacza, że jesteśmy w stanie założyć ten pasek. I teraz pamiętasz, my to robimy w ten sposób, że musimy to zrobić na dwie ręce, więc żeby nasi widzowie widzieli, to postawimy sobie może ten telefon na statywie i sfilmujemy ten proces, jak to wygląda, tak żebyście wiedzieli, jak się zakłada taki pasek, bo to nie jest łatwe, a pokażę wam, jak to robić.
Wow. Mhm.
Zwłaszcza jak jest taka sprężyna, tak jak u nas. Niby niebieska, niebieska jest najbardziej miękka, ale jak widać trzeba się tutaj mocno nasiłować. I będziemy to robić teraz we dwójkę, żeby założyć pasek najpierw tutaj na tę tarczę i dopiero jak założymy na tę tarczę, to wtedy będziemy zakładać tutaj na wałek, gdzie mamy wariator i założymy wariator, przykręcimy te śruby i to będzie już zmontowany napęd. Więc idę po statyw, bo zapomniałem statywu i pokażemy wam dokładnie, jak to się robi. Uwaga, pokazujemy. Pokażemy tylko raz, więc przyglądajcie się uważnie, bo nie będę tego powtarzał.
Tak.
Twierdzenie dziadka. <laughs> Dobra, Oli.
A. Ja.
Słuchaj. Ja to ścisnę, a ty wciśniesz pasek do środka.
Mhm. Okej, okej.
Czy jeszcze wciskam? Jeszcze wciskam? O, patrz, teraz w ogóle lżej poszło. Dobra, już.
Okay. Ucieka.
Tak, weszło. Puszczam, puszczam, puściłem.
Okej, puść.
Okej.
Coś nie strzeli?
Nie strzeli, bo... I teraz wszedł. Jak teraz pasek wszedł, to teraz uwaga, to musisz tam chyba dać stop.
Dobra, i teraz to robimy. Teraz ściągamy tutaj przeciwtalerz wariatora. Tak, tutaj mamy jakieś akcesoria, bo musimy teraz założyć pasek na wałek. Żeby pasek na wałek wszedł, musi wejść tutaj dokładnie w ten, tutaj między te talerze. Zakładamy i cyk. I to wszystko.
Luksus.
Zrobione. I teraz to, co tu mnie trochę niepokoi, że on wchodzi aż tak tutaj wystaje.
Dużo miejsca.
Dobra, to zobaczymy tak. Czyli zakładamy teraz przeciwtalerz. Ja tutaj może sobie ścisnę ten pasek, żeby on trochę tutaj doszedł. Zakładam przeciwtalerz. Jego dociągam mocno. O, dokładnie, teraz jest dobrze. Doszedł mocno. Teraz zakładam zabierak rozrusznika. Tak, żeby wszedł aż na ząbki. Teraz podkładka. Jest podkładka i nakrętka.
Wybaczcie widzowie <laughs> za taki przeskoczyło mi trochę.
Co tam się dzieje?
Nie, ja to jestem dobrym operatorem kamery.
Jesteś dobrym operatorem kamery?
Zajebistym operatorem.
Dobra. Dobra, i tu już siedzi. Tu wszystko siedzi. Tu wszystko siedzi.
A ten pasek ma być taki ten.
Teraz zakładamy, tak, ten pasek, on się naciągnie. On się naciągnie sam. Teraz zakładamy tutaj dzwon.
Mhm.
Mamy dzwon. Dzwon nam elegancko siedzi.
Mhm.
I tutaj, czy to była jakaś podkładka? To nie było chyba żadnej podkładki. Czy była podkładka? Tu mam jakąś podkładkę, ale to jest jakaś zawieka. Nie, to nie od tego podkładka. To była podkładka od wcześniejszego przeciwtalerza. Sprawdziliśmy, że jednak powinna być podkładka, czyli powinno być tak. Podkładka, mamy tą podkładkę, tylko była w innym pudełku. Zakładamy podkładkę, zakładamy nakrętkę. To jest 14. Ona jest trochę ścięta, ponieważ my odkręcamy tą nakrętkę już z 10 razy ją przykręcaliśmy, odkręcaliśmy, więc powinniśmy tak naprawdę założyć nową, ale trudno. Na razie zakładamy jeszcze taką pościnaną. Ta też jest już założona. Tak. I teraz ostatnie, co zostało, to walnąć teraz udarem. W dobrą stronę się kręci. W dobrą stronę się kręci. Uwaga. Tutaj. No, w sumie to nie powinno się tak kręcić, to koło.
Nogą zaprzesz.
Tak. O. O. No dobra, zakładam, <laughs> że się trzyma. Miejmy nadzieję, że to się nie odkręci tutaj, nie rozleci wszystko.
Jezu, głupio by było strasznie.
By głupio by było. Jeszcze tutaj wariator tak samo. Dobra, jeszcze trochę. Okej. Stop. <laughs> No, mam nadzieję, że się przykręciło. Dobra, i to tyle.